Słudzy Maryi. Więc choć się spęka świat i zadrży słońce, chociaż się chmury i morza nas zwycięzcę. Wszak, wszak póki on był z naszymi ojcami, byli zwycięzcy. Więc nie wpadniemy w żadną wilczą jamę, nie ulegniemy przed mocarzy władzą, wiedząc, że nawet grobowce nas same Bogu oddadzą. Wiedząc, że nawet grobowce nas same Bogu oddadzą. Ze skowronkami wstaliśmy do pracy i spać pójdziemy o wieczornej zorzy, ale w grobowcach my jeszcze żołdacy i hufiec Boży. Ale w grobowcach my jeszcze żołdacy i hufiec Boży. Bo kto zaufał Chrystusowi Panu i szedł na święte kraju werbowanie, ten de profundis z ciemnego kurhanu na trąbę wstanie. Ten de profundis z ciemnego kurhanu na trąbę wstanie.
Bóg jest ucieczką i obroną naszą, póki On z nami, całe piekła pękną, ani ogniste smoki nas ustraszą, ani ulękną. Ani ogniste smoki nas ustraszą, ani ulękną. Nie złamie nas głód i żaden rasunek, ani zhołdują żadne świata hołdy, bo na Chrystusa my poszli werbunek, na Jego żołdy. Bo na Chrystusa my poszli werbunek, na Jego żołdy.
dziesiątego luty dwa tysiące czternastego rok. Godzina siedemnasta trzydzieści. A to dla historii miasta stołecznego Warszawy oznacza, że zacznie się tu na krakowskim Przedmieściu czterdzieste pierwsze spotkanie tych wszystkich, którzy wpisali sobie taki tytuł: Las Smoleński. To jest nazwa, która obejmuje tragedię dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. I jednocześnie poprzez polski obyczaj, poprzez tak zwany apel poległych, nawiązuje do naszej tożsamości. Pokazujemy tutaj, że Polacy potrafią pamiętać. Pokazujemy wszystkim, że Las Smoleński i interes narodowy to prawie to samo. Jesteśmy bardzo zmotywowani, bo krakowskie Przedmieście przed Pałacem Prezydenckim już dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku pokazało, że jest miejscem szczególnym. Dlaczego? Dlatego, że tutaj Kierowani motywacją patriotyczną zbierali się Polacy i pokazywali, że sprawy nie są im obojętne. Pokazywali, że będą pamiętać i będą konsekwentni w dochodzeniu do prawdy. I my dzisiaj domagamy się, domagamy się wyjaśnienia katastrofy smoleńskiej i elementarnej, uczciwej prawdy. W imię, w imię solidarności z dziewięćdziesięcioma sześcioma ofiarami, które leciały samolotem, polskim samolotem do Smoleńska, później do Katynia na siedemdziesiątą rocznicę zbrodni katyńskiej. Pamiętajmy, że w Katyniu ponad dwadzieścia dwa tysiące polskich obywateli, oficerów, policjantów, urzędników i przedstawicieli Rzeczypospolitej zostało zgładzone metodą kuli w łeb, strzału w tył głowy i tylko i wyłącznie na mocy rozporządzenia Stalina, kto, który podpisał intencje Berii i piątki W K P B. Na taką zbrodnię, na taką formę ludobójstwa nie możemy pozwolić. I mimo tego, że blisko osiemdziesiąt lat już dochodzi tej zbrodni, my ciągle pamiętamy i jednocześnie ostrzegamy, że ci wszyscy, którzy usiłują w tej chwili zamotać naszą polską historię, skazani są na niepowodzenie. Ot po prostu apel poległych Lasu Smoleńskiego. Krakowskie Przedmieście. Bardzo prosimy, panie Edwardzie.
Apel pamięci. Rodacy polegli pod Smoleńskiem. Trzy lata i dziesięć miesięcy po waszej tragicznej śmierci stajemy znowu razem w miejscu, które spontanicznie, kierowani jednoczącą mocą dziejów naszego narodu, wybraliśmy dla oddania wam hołdu w tamtym strasznym dniu. Dzisiaj też oddajemy wam hołd. Dla was słowa Bóg, honor, ojczyzna były najdroższe i najświętsze, tak jak dla tych, których pragnęliście uczcić w dniu dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Dla ofiar Katynia, Charkowa, Mietnoje i wielu innych miejsc do tej pory nieujawnionych. Jesteśmy tu, razem z wami. Pamiętamy i nie zapomnimy.
Polska waszych marzeń, dla której pracowaliście i za którą oddaliście życie, jest teraz naszym zadaniem. Panie prezydencie Lechu Kaczyński, pierwsza damo Mario Kaczyńska.
Pamiętamy!
Panie prezydencie Ryszardzie Kaczorowski.
Pamiętamy!
Joanno Agacka-Indecka.
Pamiętamy!
Ewo Bąkowska.
Pamiętamy!
Andrzeju Błasiku.
Pamiętamy!
Krystyno Bochenek.
Pamiętamy!
Anno Mario Borowska.
Pamiętamy!
Bartoszu Borowski.
Pamiętamy!
Tadeuszu Buku.
Pamiętamy!
Mironie Chodakowski.
Pamiętamy!
Czesławie Cywiński.
Pamiętamy!
Leszku Deptuło.
Pamiętamy!
Zbigniewie Dębski.
Pamiętamy!
Grzegorzu Dolniaku.
Pamiętamy!
Katarzyno Aleksandrze Fedorowiczu.
Pamiętamy!
Janino Fetlińska.
Pamiętamy!
Jarosławie Florczaku.
Pamiętamy!
Arturze Francuzie.
Pamiętamy!
Franciszku Gongorze.
Pamiętamy!
Grażyno Gęsicka.
Pamiętamy!
Kazimierzu Gilarski.
Pamiętamy!
Przemysławie Gosiewski.
Pamiętamy!
Bronisławie Gostomski.
Pamiętamy!
Robercie Grzywno.
Pamiętamy!
Mariuszu Handzliku.
Pamiętamy!
Romanie Indrzejczyku.
Pamiętamy!
Pawle Janeczku.
Pamiętamy!
Dariuszu Jankowski.
Pamiętamy!
Natalio Januszko.
Pamiętamy!
Izabelo Jarugo-Nowacka.
Pamiętamy!
Józefie Jońcu.
Pamiętamy!
Sebastianie Karpiniuku.
Pamiętamy.
Andrzeju Karweto.
Pamiętamy.
Mariuszu Kazano.
Pamiętamy.
Januszu Kochanowski.
Pamiętamy.
Stanisławie Nałęcz-Komornicki.
Pamiętamy.
Krajewski.
Pamiętamy.
Andrzeju Kremerze.
Pamiętamy.
Zdzisławie Królu.
Pamiętamy.
Januszu Krupski.
Pamiętamy.
Januszu Kurtyko.
Pamiętamy.
Tadeuszu Lutoborski.
Pamiętamy.
Barbaro Maciejczyk.
Pamiętamy.
Barbaro Mamińska.
Pamiętamy.
Zenono Mamontowicz-Łojek.
Pamiętamy.
Stefanie Melaku.
Pamiętamy.
Tomaszu Merto.
Pamiętamy.
Andrzeju Michalaku.
Pamiętamy.
Dariuszu Michałowski.
Pamiętamy.
Stanisławie Mikke.
Pamiętamy.
Justyno Moniuszko.
Pamiętamy.
Aleksandro Natalii Świat.
Pamiętamy.
Janino Natusiewicz-Mirrer.
Pamiętamy.
Piotrze Nosku.
Pamiętamy.
Piotrze Nurowski.
Pamiętamy.
Bronisławo Orawiec-Lefler.
Pamiętamy.
Janie Osiński.
Pamiętamy.
Adamie Pilchu.
Pamiętamy.
Katarzyno Piskorska.
Pamiętamy.
Macieju Płażyński.
Pamiętamy.
Tadeuszu Płoski.
Pamiętamy.
Agnieszko Pogródko-Węcławek.
Pamiętamy.
Włodzimierzu Potasiński.
Pamiętamy.
Arkadiuszu Protasiuku.
Pamiętamy.
Andrzeju Przewoźniku.
Pamiętamy.
Krzysztofie Putro.
Pamiętamy.
Ryszardzie Rumianku.
Pamiętamy.
Arkadiuszu Rybicki.
Pamiętamy.
Wojciechu Sewerynie.
Pamiętamy.
Andrzeju Sariuszu Skąpski.
Pamiętamy.
Sławomirze Skrzypku.
Pamiętamy.
Leszku Solski.
Pamiętamy.
Władysławie Stasiaku.
Pamiętamy.
Jacku Surówko.
Pamiętamy.
Aleksandrze Szczygło.
Pamiętamy.
Jerzy Szmajdziński.
Pamiętamy.
Jolanto Szymanek-Deresz.
Pamiętamy.
Izabelo Tomaszewska.
Pamiętamy.
Marku Uleryku.
Pamiętamy.
Anno Walentynowicz.
Pamiętamy.
Tereso Walewska-Przyjałkowska.
Pamiętamy.
Zbigniewie Wassermanie.
Pamiętamy.
Wiesławie Wodo.
Pamiętamy.
Edwardzie Wojtasie.
Pamiętamy.
Pawle Wypychu.
Pamiętamy.
Stanisławie Zającu.
Pamiętamy.
Januszu Zakrzeński.
Pamiętamy.
Arturze Ziętku.
Pamiętamy.
Gabrielo Zych.
Pamiętamy.
Pamiętamy o was wszystkich
I nie zapomnimy.
Na przekór mgle.
Pamiętamy i będziemy zawsze pamiętać. Bo tak Boże dopomóż. Bóg, honor i ojczyzna. Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Na wieki wieków. Amen. Niech spoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
Pozwólcie, że w waszym imieniu zdobędę się na pewnego rodzaju refleksji.
Otóż dzisiaj właśnie ci wszyscy, którzy mają kamery, bardzo proszę, skierujcie na twarze polskich kobiet. Te, które tutaj dzisiaj zebrały się, pokazały, jak piękną i wielką misję pełnią polskie kobiety. Bo to one dzisiaj, zbierając się na krakowskim Przedmieściu, podkreśliły, że apel poległych Lasu Smoleńskiego ma status obywatelski i nie da się już żadną intrygą, żadnym sposobem wyeliminować z polskiej kultury. Od wtedy, kiedy mężowie szli walczyć o niepodległość ojczyzny, to kobiety w polskich domach pielęgnowały polskość. To właśnie polskie kobiety trzeciego sierpnia obroniły przed atakiem polski krzyż. Krzyż drewniany, który był pierwszym pomnikiem narodowym postawionym ofiarom katastrofy smoleńskiej. I chciałbym jeszcze wam, drodzy Państwo, powiedzieć o fakcie historycznym. Bardzo proszę, zwróćcie uwagę na taki fakt. trzydziestego kwietnia czterdziestego roku został zgładzony w Katyniu Wincenty Wołk. W domu pozostawił żonę i córkę. Drodzy Państwo, ta wdowa po oficerze Wincentym Wołku, Wincentym Wołku pozostała wiernym, wiernym towarzyszem. Czekała blisko ćwierć wieku na spotkanie ze swoim mężem. Szes-, zmarła, zmarła ostatnia wdowa po Katyniu dziesiątego kwietnia, yy, przepraszam, dziesiątego stycznia dwa tysiące czternastego roku. Drodzy Państwo, byliśmy na tym pogrzebie i jesteśmy zaszczyceni, że mogliśmy w tym obrzędzie i w tym obyczaju uczestniczyć. Drodzy Państwo, ta kobieta to klasyczny przykład pięknej Polki, która wywiązuje się w całości z nałożonych wobec niej obowiązków przez naród i przez ojczyznę. Miejcie tę świadomość, że nasza pamięć i nasze doświadczenia historyczne to wielka potęga. Musimy się do tego odnosić jako do filarów polskości. I bardzo was proszę, dziękuję wam za Las Smoleński dzisiaj. I bardzo was proszę, bądźmy konsekwencji. Za miesiąc również proszę, spotkajmy się, abyśmy kontynuowali to, co po, ponad czterdzieści jeden miesięcy temu zostało wymyślone przez społeczeństwo. Dziękuję bardzo.
Jeszcze nie ma, ale tu jest zgromadzenie każdego dziesiątego, od rana do wieczora.
Do osiemnastej jest jeszcze dziesięć minut.
A będzie zamienić, a nie tam.
No zawsze to.
Ale może pan nie świecić tym lampą w oczy, bo przecież Od zjawiska olśnienia doznam za moment.
Tu zawsze. Jest czwarta rocznica, tylko pamiętacie o tym, że
Proszę pana, patriotyzmem nikt nikogo nie olśni, to obowiązek, a szczególnie obowiązek służby.
Ale pan, a nie róbcie tragedii, pan się pyta organizatora,
Chce pan mnie nagrywać, może pan mnie nagrywać, tylko żeby pan mi tą lampą w oczy nie świecił, bo po prostu już nie widzę nawet z kim rozmawiam.
To jest obowiązek służby, patriotyzm.
Za dziesięć minut skończymy.
I żal dla Polaków.
Ale no to pani, panu chodzi.
No. A pan też się przyłączył, żeby
Pani chce się z organizatorem, bo będzie
Z organizatorem zgromadzenia chcę się skontaktować.
Kroczył przede mną na przedzie i drogę toruje mi wciąż. Jezus jest mym przyjacielem, Jezus jest obrońcą mym. Jezus jest mym Zbawicielem, zawsze chcę przebywać z Nim. On mnie obdarzył pokojem, duszę mnie czułą poruszył. Miłość i radość dał swoją
Proszę, ja z papierosem odejść.
i w serce nadzieję mi wlał.
Odejść z papierosem, tu nie palimy w miejscu.
Jezus jest mym przyjacielem, Jezus jest obrońcą mym. Jezus jest mym Zbawicielem, zawsze chcę przebywać z Nim. Krzyża ciężkiego ramiona gniotły mu barki straszliwie.
Panie, dajcie spokój, bo to nie ma, nie ma sensu.
Potem za grzechy me skonał, bym wieczne zbawienie mógł mieć.
Pan jest na haju, to niech pan idzie stąd.
Pismo, otwórz pan pismo od spodu.
Jezus jest mym przyjacielem. A dostałeś tak plombę kiedyś?
Dostałem.
Człowieku, idź pijak.
Otwórz pismo.
Szanowni panowie, przyszliście tutaj, bardzo prosimy, zabierzcie człowieka, który w stanie nietrzeźwym. Halo, panie policjancie, bardzo pana prosimy. Proszę zabrać tego człowieka, który nam przeszkadza tutaj modlić się. Co? Uważa pan, że to przerasta możliwości i obowiązki?
Dobrze, słuchajcie, szanowni państwo.